Chciałem powiedzieć, że już nie wolno mówić na Merganiego, że jest knerą, bo kupił mi najtańsze ukulele, jakie było na sklepie. Ja mu pokazywałem te za 3000 zł, a on mi kupił za 128, ale kupił! I już do nas to ukulele leci, więc dzisiaj ostatni ting-tong z ukulele cringe'u. Jest z nami też papier, nie ma go za wiele, więc mam nadzieję, że nie będzie za dużo cuk. Przejdźmy do oglądania ting-tonga, a ty zostaw, drogi widzu, łapkę, bo pod ostatnim odcinkiem było ich aż z 60 tysięcy. Napisz komentarz, który ting-tong podobał ci się najbardziej, a ja przechodzę do oglądania. Zanim przejdziemy do oglądania, to tu może pojawić się reklama, więc w razie W se klasnę. Ale rabat już znacie. To jest strona, która posiada największą bazę kodów rabatowych w internetach.
Ale rabat.
I mają do tego super wtyczkę na przeglądarkę, która wam znajdzie najlepszy możliwy kod na dany produkt.
Ło!
Ojojoj, jak mnie bolą oczy. To jest najwyższy czas, aby kupić sobie jakiś gamingowy monitor. No i poszukajmy. Oha, elegancki. O kurde, ale drogi. No ale przecież mamy ale rabat. Wyszukaj mi najlepszej oferty, ale rabacie. I ja nie wierzę, 500 zł! Bierę, bierę jak za darmo! A ty pobieraj wtyczkę ale rabat i bierz,
Mam nadzieję, że zrobisz unboxing tego monitora, który właśnie kupiłeś 500 zł taniej.
jak dają prawie za darmo. Link w opisie. Jesteśmy po reklamie i będziemy oglądać Ting-Tongi. Pobieraj One Night Casino, bo to jest cudowna gra na telefon i na peceta. Ting-Tong numer 1.
O kurwa, o ja pierdolę.
Co do chuja!
O kurwa.
Ta ruda tak jakoś nie umie. Czekajcie, miałem taką cenzurę przygotowaną, ja tu pokażę. Do chuja!
Kurwa, no średnia z mordy jest ta.
Nick przesyła 5 zł.
No ruda jest chujowa, no.
Puścisz Peja Ricardo fajnie do Natana pocisnął.
Ta ruda tak jakoś nie umie.
Zobaczymy zaraz.
Czekajcie, miałem taką cenzurę przygotowaną, ja tu pokażę. O. I...
Słodka jak truskawki latem,
Kurwa, Monika, tak się umalowałaś? Tak ci światło padło na twarz, że przez chwilę stwierdziłem, że jesteś 4 na 10.
trzyma w łapie.
Monisia jest 10 na 10. Dzwonię to wyjaśnić.
Halo?
Halo!
Co tam?
TikToki oglądam.
Ej, co, skoki?
TikToki.
O mój Boże.
Twoje.
Ej, czekaj, szybko muszę pomyśleć, czy to możesz zrobić na Twitchu. Możesz, nic nie odjebałem, jak to?
No właśnie odjebałeś właśnie.
W którym momencie?
2:30.
Czekaj, ja to zobaczę bez podglądu. Bo się teraz boję troszeczkę. Czekaj. Isamu. 2:30 już to jest początek. Na początku coś odjebał?
Odjebałeś w chuj.
Czekaj, a to lepiej na dźwięku, czy lepiej bez?
Możesz na dźwięku. Tam 2:20 sobie zacznij oglądać.
Dobra, czekaj, 2:20. Aha. <laughs> Nie no, chciałem, żeby jej nie było przykro, bo ostatnio powiedziałem, że jest ugly. To było tylko zrobione tak, żeby jej przykro nie było.
Ale Monisia jest 10 na 10.
Aha, no ona jest super. Sutków nie było widać, jak u innych influencerek i dlatego jej obniżyłem ocenę.
A, to całe szczęście, bo już myślałem, że wyzywasz mi koleżankę.
Nie naraziłbym się na bułę i łokcie. Nie, nie,
Wiadomo. A takie pytanie, a ten monitor kiedy ci dojdzie?
nie. Monitor trzeba Kwaśniewskiego zapytać, bo <laughs> kazał go kliknąć, tak. Przerywa cię trochę.
Tak?
<laughs>
<laughs>
Ej, ale ten. Słyszałem, że będziemy się ścigać w Forzie.
No w sumie.
Bo ty masz kierownicę, nie?
No.
A to jest dużo podłączania? Bo mi Kuba podłączył.
Chyba trzeba kable spiąć i potem podpiąć.
A chciałoby ci się to zrobić? Dzisiaj czy...
No, wiesz co, muszę grę pobrać. Jak grę pobiorę, to mogę ci najebać.
To jutro wtedy. To będzie się pobierało ci chyba cały dzień, bo to 100 giga.
Dobra. Dobra.
A i Kuba mówi, że mam ci się zapytać, od kogo wpierdolę dostać, ale ja całą sytuację znam, to mogę ci Kuba powiedzieć.
Dobra.
Dobra, to ja mu powiem wtedy.
Elo.
No siema.
Widzicie, nie będą dla teamu wyzywać. Team X to rodzina.
Kurwa Monia! 6,5 na 10.
Kubek słonych łez.
Ten pies śmieszny. Też bezbek.
Mój pies tak robi, jak uchylę okno i chcę przewietrzyć chatę, w promieniu 5 kilometrów jakaś suka ma okres, to mój pies też
Szymus przesyła 5 zł. Siema szefu.
Siema.
rucha. Zostaw tego osła.
<laughs> No tak, fagatka.
Czekałem na ciebie. Czemu twój kapelusz jest ujebany od gówna? Czy ty czasem niechcący po kąpieli nie usiadłaś na niego dupą? Ale kurwa cringe.
Yeah.
O tak!
Yeah. Whoa. I'm so pretty and he like that. When he beat it.
Mogła to zdjąć.
にゃ、1、2、3、にゃ、ありがとう。にゃ、1、2、3、にゃ、ありがとう。
O kurwa, ja pierdolę.
I teraz tak. Czy zagrać i narazić się fanom mangi i anime?
Zagraj. Zagraj.
Czy nie zagrać i zostać zjebanym przez społeczność, która mnie aktualnie ogląda?
Zagraj, zagraj. Cię utrzymuję.
To mnie tak cringe'uje, że mi chuj do dupy się chowa.
O kurwa, jaka wysoka.
Jaka ona jest bycza! Jakbym robił ekipę, to taką laskę bym chciał mieć w ekipie. Taką byczą w chuj. Taką, żebym musiał jej osobny dom wybudować z sufitem na 7 metrów.
Dawaj palca, wsadzaj.
Ciekawego.
Ten lot już był ugryziony wcześniej.
Dobre, ale zimne.
Dobre, ale zimne. Tego gościa kojarzę z Chłopaki do wzięcia. Tak, kurwa, widziałem wszystkie odcinki. No i chuj, coś muszę robić w wolnym czasie, kurwa mać. Mam 30 lat. A odpierdolcie się, co wy za gówno piszecie na tej premierze.
To jest prawda.
To jest anty-cheat.
Miał ją na oku i miał ją na TikToku i lubił mieć ją w zasięgu swego wzroku, by była blisko i chciała robić wszystko, gdy miał.
Co ty, kurwa, gościu?
Odpierdalasz, nie? Co to było?
Ja fan.
Fajne w chuj!
Co ty, kurwa, gościu? Ja fan.
Co jest kurwa?
On nie umie.
Ej, Kuba, zmontuj tak, żeby tylko tu kawałek dupy było, żeby tego gościa tu nie było z nami. To będzie nawet fajne. Bo Julka fajnie to zrobiła. Bo ten gościu, to ja nie wiem, na chuj tutaj jest.
No.
Yalqov uxlaversa.
Namozingni o'qidingmi, bolam? Ya'ni har
Kurwa?
Qaranglar, to'rtta hadis.
Qayerda qarasangiz qaynadan shikast.
Inson o'ldi. Payg'ambarimiz aytgan.
Budowa domu z gówna.
Co mi się kurwa tu wyświetla?
Nie wiem.
Co to kurwa jest?
No.
Jakie to kurwa było? Nie, nie, nie.
<laughs> Trafił na natuszkę.
To jest mój kolega. Mister Wiśniówka. Noga na nogę. 92 tysiące lajków?
To jest jego najlepszy TikTok chyba. <laughs>
Tylko natural płacze w ten sposób. Normalnie ludzie płacze, <laughs> a natural płacze no, no, no. <laughs> Debil. Jebany.
Ole, to fajna niespodzianka. To jakaś dupa. Pachnie dupą. A jaką dupą? To ja nie wiem.
Narkomanie!
Szymus przesyła 5 złotych. Grasz jeszcze w CSK?
Czasami. Co to jest za gówno?
Dokumenciki poproszę.
Cholera no.
Zamknij to dupę.
Można złoić dupę cwaniaczkowi.
Wystarczy, Sepciu. Bierzemy pana na dołek.
Trzeba rozumieć uniwersum szkolnej 17? Okej.
Ej, ogólnie proszę napiszcie do tego gościa, żeby mi sloty w One Night Casino rysował, bo to jest król. Jesteś kurwa królem.
I'm so fucking sick and tired of the
Ej, to jest Natsu!
No.
Ale to nie jest jej kanał chyba. Ale w ogóle jej nie poznałem.
Photoshop. Show me something natural.
O, teraz ją poznałem. Magda Gessler wpierdala lody ekipy.
No cóż, niebanalne, twórcze, kreatywne, artystyczne.
To nie jest Magda Gessler. To jest kurwa jakiś Marek! Ale mnie rozjebało!
Co?
No, dał kurwie miodu, że tak powiem.
O kurwa, sugar dziadzia.
Szybko wyłapał na ryj, bomba na
<laughs> Gigakop, kurwa. Gigakop. I fajne to było. To mi się podobało. I like. Ja fan. To było fajne takie. No to idź do pracy, bo już mnie zaczynasz wkurwiać.
O kurwa.
Okej, <laughs> kurwa. <laughs> Nie mogę zakończyć.
Głowa nie jest pusta, całkiem ładna jesteś, naturalne usta.
Zajebiście, że mi w ogóle ta koszulkę jebać 60.
To cię dzisiaj posunie, tak dokładnie jak ja. Kto wypieści cycunie i wyrucha za dnia.
Też coś ci zagram. Dobra, wreszcie mam TikTok na koniec! Kurczaki! To się udało! 129 tysięcy lajków. I teraz będę kończył. I teraz będę żebrał o lajki. Lajka zostaw. Jak kurwa nie zostawisz lajka, to ci nie pokażę, co te dwie dziewczyny mają do zaoferowania, a są pyszne i smaczne, bo mają wcięcie i mają cycunie. Więc jeśli chcesz zobaczyć, co na tym TikToku się stanie, to zostaw lajka i pobieraj One Night Casino, a ja już widzę, że zadziałałeś, także oglądajmy.
Z matką?
No.
Co no?
To ją porobiła, a myślałem, że będzie takie bardziej... No ale nie było takie rare. Kłaniam się nisko, a ty dziewczyno, szanuj się i swoją szparę. Nara.
Co jest kurwa? Stary z bok? Idziemy oglądać TikToka?